Ok, a klej to dedykowany czy jakiś grunt? Nie, no to jest klej dedykowany do szlagmetalu, tak zwanego tego złotka, tak? Czy tam sreberka, jak wolisz. Czego ja używam? Ja używam takiego mixtionu. Jest to mixtion na bazie spirytusu. Klej do złoceń, tak? 250 ml, buteleczka, bodajże 40, coś koło 40 zł za buteleczkę. Firma Renesans. Głównie tego używam, tak? I polecam. Co jeszcze? W podobnej jakby, jak nie ten sam nawet, klej pod nazwą Edan. Też jest to mixtion alkoholowy. W sumie tak samo wygląda, tak? Pewnie rozlewane w jednej fabryce, nie wiem. Ale to samo, tak? Dostępne od ręki w Krakowie, jeśli ktoś byłby zainteresowany. I jeszcze używam czasami mixtionu 3-godzinnego na bazie Werniksu. Też jest to firma Renesans. Też bardzo dobry, chociaż tu napisane jest, że 3 godziny, ale ja myślę, że jest to znacznie dłużej, nawet do 6, w zależności na jakiej powierzchni i w jakiej sytuacji malujemy, tak? Czy jest ciepło, czy jest chłodniej, wiadomo, jaka jest powierzchnia, czy chropowata, czy w połysku. Musiałbyś sobie to sprawdzić sam. Co jeszcze? Od jakiegoś czasu też czasami używam takiego mixtionu firmy Febin. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. Francuska firma. Akrylowy klej. I bardzo dobrze się sprawdza, tak? I od jakiegoś czasu zamiast tamtego używam właśnie tego akrylowego. Jest on troszkę jakby w mniejszych pojemnościach, 75 ml. Cena deczko mniejsza, ale jest wydajny, bo on jest sporo rzadszy jak tamten, tak? Tutaj to jest bardziej taka mleczna ta konsystencja i jest dosyć wydajny, także tak to wygląda. Co jeszcze? Czasami go rozrzedzam po prostu alkoholem, jeśli chodzi o mixtion na spirytusie i dobarwiam, tak, żebym wiedział po prostu, gdzie kłaść złotko, bo czasami po prostu tego nie widać, tak. Co do akrylowego, no to rozrzadzamy, jeśli jest taka potrzeba, bo nie zawsze jest taka potrzeba. W tym przypadku to rzadko, jeśli chodzi o akryl. Jeśli trzeba, no to po prostu wodą, tak. No i to by było chyba na tyle. Pamiętaj, żeby zawsze po takim złoceniu, jak już sobie zrobisz te złotko, to żeby po prostu zabezpieczyć te złotko, ten nasz szlagmetal, dedykowanym jakimś lakierem. Może to nawet być lakier dekoracyjny danej firmy dekoracyjnej. To sobie musisz sam jakąś tam sprawdzić firmę, czy jakiś tam produkt danej firmy. Wszystko zależy od ciebie tak naprawdę. Musisz sam sobie to wszystko sprawdzić. Aczkolwiek najlepiej wychodzą lakiery w połysku, tak? Jeśli chodzi o złoto, najlepiej to pasuje, najlepiej to gra wszystko. Matowy lakier na sreberku, no to przygasi te złotko i to już nie będzie takiego jakby efektu, tak? No ale wiadomo, no wszystko zależy, co tam no, klient sobie zażyczy, czy co my tam sobie wykreujemy, tak? Jakie jest nasze widzimisię na ten temat. I to chyba było wszystko na tą chwilę. Jakby cię... A, poczekaj, bo mam sam raz pod ręką. Możesz dedykowanego też lakieru zabezpieczającego użyć do złotka, na przykład takiego jak Lustrina, tak? Lustrina. Jest to <clears throat> specjalny lakier na bazie żywicy ketonowej i alkoholu, tak? Jego się zabezpiecza głównie metalowe powierzchnie, także tutaj najlepiej będzie pasował do srebra, tak? Ale do innych metali też będzie pasował. Także Lustrina, jak Cię interesuje, możesz sobie zakupić, sobie sprawdzić. Ewentualnie Mekka Vernix, bezbarwny, to jest do złota. Też dobrze się sprawdzi. Nie zmienia mocno powierzchni lub Zaponlak, tak? I to jest taki lakier typowo do złota, troszkę zmienia odcień, na połysk mocno nie wpływa, niewiele zmienia, troszkę odcień tak, no niestety, te wszystkie lakiery troszkę zmieniają odcień, ale zabezpieczyć szlagmetal należy, ponieważ po upływem czasu on po prostu będzie płowiał, tak, także straci swój blask i tyle, i trzeba to zrobić. Także jeśli Ci pomogłem, daj znać. Jeśli jakieś pytania jeszcze, no to postaram się odpowiedzieć w miarę przyzwoity sposób. Hej!